Dzień dobry Państwu. Ten wywiad był zapowiadany już na początku tygodnia. Poseł PiS Czesław Hoc. Proszę pana posła, zgodnie z zapowiedzią, o odniesienie się do pomysłów in vitro w Polsce. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Przypomnijmy, że był gorący tydzień, ponieważ premier RP ogłosił pomysł na in vitro, później, wcześniej w zasadzie Częstochowa, później na tą listę wpisał się Kołobrzeg. Proszę powiedzieć z perspektywy parlamentu i samorządu lokalnego, jak pan widzi tę sytuację?
No najpierw powiem z perspektywy i takiego oglądu rzeczywistości. Problem zapłodnienia in vitro jest problemem trudnym, bardzo poważnym. Ma wiele wymiarów i aspektów medycznych, prawnych, społecznych, też etycznych, a może przede wszystkim. I myślę, że ten temat należy traktować poważnie. Natomiast to, co się dzieje w ostatnich dniach w wydaniu najpierw samorządów i łącznie z naszą grupą SLD w tej kategorii projektu uchwały, myślę, że to jest niepoważne decyzje, takie wrzutki propagandowe i powiedziałbym traktowanie tematu w sposób infantylny politycznie, albowiem on niczego nie załatwi, a jednocześnie może rozognić dyskusję i podzielić społeczeństwo, a też podzielić pewną grupę ludzi i myślę, że to jest niepotrzebne, aczkolwiek jeszcze raz mówię, temat jest bardzo poważny, bardzo trudny, wrażliwy i można o tym dyskutować, ale dyskutować bardzo poważnie, w sposób profesjonalny i taki, który byłby zgodny z oczekiwaniami nie tylko prawnymi, ale też etycznymi i medycznymi.
Czy premier niepoważnie podszedł do problemu?
Panie redaktorze, poniekąd niepoważnie, albowiem propozycja to jest tylko propozycja, będziemy patrzyli na szczegóły tej propozycji, diabeł tkwi w szczegółach, a tutaj tym bardziej będzie tkwił w szczegółach, bo jako lekarz też i mogę też powiedzieć, że będzie wiele, wiele trudności uszczegółowienia tego, bo ja już to mówiłem o tym, ale chociażby fakt, czy to ma być finansowane, refundowane zapłodnienie heterologiczne, czyli albo homologiczne, a więc tam, gdzie jest gamety są od pary małżeńskiej, homologiczne, czy też heterologiczne, tam, gdzie jest, pobieramy z banku gamety męskie.
No ale ludzie, którzy się modlą o dziecko, nie stawiają warunków, czy ma być to.
No tak, no ale jeszcze następne, no zaraz do tego wrócę, następne, czy parom małżeńskim, czy osobom samotnym, czy związkom partnerskim będzie przysługiwała też refundacja. To już jest te dwa aspekty bardzo
No są do rozważenia, panie pośle, ale...
Pobudzą wielką dyskusję. Natomiast to, co pan mówi, no też miejmy jakąś pewną taką świadomość i pewną hierarchię pewnych wartości i pewnych oddziaływań. No, małżeństwo nie jest wartością absolutną małżeństwa, nie jest posiadanie dzieci, bo gdyby tak było, to nieposiadanie dzieci automatycznie by przekreślało akt małżeństwa jako sakramentu. A więc oczywiście dziecko i życie jest darem, to jest sakrum, to jest świętość. Dziecko jest pragnieniem rodziców i to jest normalne, tylko jeszcze raz powtarzam, to nie jest wartość absolutna, no bo gdyby tak było, byłoby absurdalne, że kto nie posiada dzieci, ten już nie będzie mógł być małżeństwem, czy nie może mieć tego aktu.
Panie pośle, no to weźmy taką sytuację. Małżeństwo z koło...
Natomiast jeszcze raz, każde dziecko, które jest poczęte w procedurze zapłodnienia in vitro, to też jest żywy dar dobroci Bożej i instrukcja Kongregacji Nauki Wiary, Donum Vitae, dokładnie podkreśla, że te dzieci są i powinny być godnością kochane, miłowane i tak dalej.
Takie same jak każde inne.
Także normalnie takie same jak inne, także to nie ma żadnej...
No dobrze, no to rozważmy hipotetycznie sytuację, że małżeństwo z Kołobrzegu udaje się na pielgrzymkę na Jasną Górę w intencji zapłodnienia in vitro. Chcą mieć dziecko. Przyjęli taką metodę. Modlą się na Jasnej Górze. Samorząd Częstochowy podejmuje uchwałę. Mówi, zameldujcie się w Częstochowie, u nas dostaniecie pomoc finansową refundacji tego zabiegu.
No dobrze, i to jest jakby zrozumiałe od strony małżeństwa tego i to jest jakby normalne, no ale też drugie małżeństwo idzie i ma dziecko chore na stwardnienie rozsiane i też idzie się modli i też idzie na pielgrzymkę, bo nie ma leków, a leki normalne są, tylko nie ma pieniędzy na refundację. I też przychodzi do samorządu i mówi, my chcemy. Inni idą z dzieckiem, które ma akurat białaczkę i nie stać na leki i trzeba robić charytatywne koncerty, żeby też idzie do samorządu i mówi ten. Oczywiście i tu już to dziecko żyje, tak?
No ale na wszystko.
Tymczasem ten sam samorząd może być, albo ci sami ludzie, albo ten sam przemysł. Z jednej strony prowadzi kampanię ku szerokiej antykoncepcji, szeroką aborcję, chcemy powszechnej aborcji wręcz, chcemy mieć pigułkę after pill, a więc pigułkę po wczesnego poronienia, a więc tutaj bronimy się przed życiem. Z jednej strony też są głosy, żeby refundować leki antykoncepcyjne, żeby, znaczy nie leki, tylko środki, bo to nie są leki, żeby nie wiem, no, aborcję upowszechniać wręcz, a więc tutaj gasimy pragnienia życia i nie dajemy tej istocie ludzkiej zaistnieć, a tutaj nagle jesteśmy tak bardzo za refundacją zapłodnienia in vitro, gdy tymczasem każdy musi mieć taką świadomość, ale to każdy, bez względu na to, czy jest lekarzem, czy jest politykiem, czy jest kierowcą, że Żeby zaistniało jedno życie w procedurze zapłodnienia in vitro, no kilka albo kilkanaście istnień ludzkich przestaje żyć, czyli po prostu unicestwione, zniszczone, albo zamrożone w azocie, albo po prostu w sposób bezceremonialny zniszczone. I to kto to niszczy? Naukowiec albo lekarz, czyli praktycznie dajemy władzę powstawania albo no życia nawet powstawania, powołania życia przez człowieka i to jest już uzurpacja i wchodzimy w fundamentalne prawo do życia, tak.
Powoływania życia przez człowieka. No i to jest podstawowy spór filozoficzny, no ale przecież Pan Bóg
Ale jeszcze raz mówię, ale jeśli powstanie to życie, to jeszcze raz powiem, to jest też dobroć Boga i żywy dar tej dobroci i to jest, traktujemy jako dar i tej dobroci Bożej. Natomiast nie możemy przejść do normalności, wiedząc o takich sprawach, tym bardziej, że wiedząc o tym, że żeby powstała ta hiperstymulacja, czyli ta nadowulacja, bo muszę powiedzieć Państwu, że i <laughs> tobie, że w cyklu miesięcznym spośród 20 dojrzewających komórek jajowych tylko jedna dojrzewa i zostaje uwolniona, tylko jedna normalnie w cyklu miesięcznym. Natomiast my tutaj, jak robiąc, produkując te komórki jajowe, musimy stymulować estrogenami kobiety, dochodzi do różnej proliferacji błony śluzowej macicy, ale chodzi więcej, to nie jest fizjologia, to nie można bezkarnie tego robić, nie naruszając no, pewnej osobowości czy pewnej zagrożenia zdrowia kobiety i też potem dzieci.
no więcej produkuje. No i panie pośle, ale medycyna ingeruje w różne rzeczy, no nie tylko w łączenie.
Wiedząc o tym, że tak, ale jeszcze raz, panie redaktorze, gdyby pan wiedział,
Ten czynnik boski jest wszędzie, nawet jeżeli robi kardiolog, kardiochirurg operację, to też ingeruje w wyroki boskie.
tak, zgadza się. To znaczy ingeruję. Wspieramy po prostu, jeszcze raz powtarzam, życie jest darem Bożym i życie jest świętością i zawsze musimy walczyć o to życie w każdym jego przejawie, w każdym jego przejawie. I jeśli na przykład pan teraz mówi w kategoriach i mówi to do lekarza, to lekarz jest powołany do walki, i do utrzymania w każdym przejawie życie. Jeśli na przykład ktoś mówi, że jest za aborcją, czy ktoś mówi, że jest nawet za zapłodnieniem in vitro, wiedząc o tym, że żeby jedno powstało, musimy zniszczyć załóżmy kilkanaście embrionów, zarodków, to nie może być to lekarz normalnie, bo no,
Ale ludzie, panie pośle, no ale jak? No pan, przecież jest pan lekarzem i pan wie, że ludzie w rozpaczy na granicy życia i na granicy pragnienia mówią wszystko, powiedzą wszystko, sprzedadzą duszę diabłu, żeby tylko zapewnić sobie byt doczesny.
ale jeszcze raz,
Etap filozoficzny zaczyna się już jak żyjemy, jak jesteśmy zdrowi, jak mamy dziecko.
no i dojdziemy do selekcji, dojdziemy do klonowania, dojdziemy do części zamiennych, dojdziemy do tego, że będzie pan miał małego, małego braciszka
No w tą stronę idzie.
Siebie małego, sklonowanego.
Jarka malutkiego, który będzie służył do magazynował części, a więc potem będzie panu brakowało nerki. Tak, no, dochodzimy do pewnego absurdu, tak samo jak zapłodnienie in vitro.
Dobrze, no ale
Proszę zwrócić uwagę, no to tak powiem troszeczkę obrazowo, przyszłościowo. Gdybyśmy mieli dostęp do tego heterologicznego zapłodnienia in vitro, czyli do pobrania komórki z banku, tak? No to jeśli kobieta, no nie wiem, samotna, czy tam ktoś
no przyjdzie do sklepu i wybierze sobie model, no.
partnersyjnie, no, ale wybierze, ale będzie wybierała, po prostu powiedzieć, że odpowiedni kolor skóry, odpowiednia rasa, odpowiednia narodowość, mężczyzna, ale chwileczkę, to nie, ale chwileczkę, jeszcze nie powiedziałem do końca.
Panie pośle, ale to, że przepisy tego zabraniają,
I proszę zwrócić uwagę, że ona będzie mogła, na przykład będzie miała sąsiada, normalne małżeństwo, naturalne, które w akcie miłości oblubieńczej będą mieli początek, potomstwo i oni są niskiego wzrostu, nieuzdolnieni muzycznie, nie są zbyt, załóżmy, tak, no i tak, no i właśnie, i teraz ono powie, ale jakie moje dziecko będzie miało w przyszłości konkurencję z tamtym, który będzie z banku wybrany niejako.
mieli potomstwo, no bo Pan Bóg chciał, żeby tacy byli.
No więc to dojdzie do racjonalizacji, powiem wręcz nawet dyskryminacji tych małżeństw, które będą miały
No kto oglądał Matrix, tak?
Matrix, no to właśnie, więc dochodzimy do pewnych absurdów i my musimy patrzeć, oczywiście my musimy wczuć się w ten problem i w tą dramat tej rodziny, ale jeszcze raz powtarzam, wartością absolutną małżeństwa nie jest posiadanie dzieci.
Czy <laughs> Hodowla ludzi, no.
I jeszcze raz powtarzam, że gdybyśmy rozpowszechnili to, nie powiedziałem jeszcze, na protechnologię, tak, a więc naturalne wspomaganie, nie bardzo, bo nikt jej nie rozumie dokładnie i nie wie, o co chodzi, więc to jest naturalne wspomaganie rozrodczości, a więc
Ona jest bardzo krytykowana. No tak. Słynny kalendarzyk.
nie tylko o kalendarz się tylko opiera, ale na tym podstawie tych biomarkerów włącza się wtedy najnowocześniejsze technologie medyczne, medycyny, współczesnej medycyny
No cykl. No Kościół katolicki to poleca zawsze, a
i mogę panu powiedzieć w ten sposób, panie redaktorze, że 80% uważa się tych małżeństw, które poddają się procedurze in vitro, gdyby zastosowali chociaż rok czasu technologię naprotechnologii, ponad 80% mogłoby z nich mieć dzieci. Mało tego, i następne dzieci mogłyby mieć też w poczęte w naturalny sposób. A więc tu musimy mieć taką równowagę i zasadę, że no, do czego my jakby dążymy. Dobrze, że rozumiemy problem niepłodności, dobrze, że chcemy pomagać, ale właśnie na protechnologii, właśnie włączając Najnowocześniejsze technologie medyczne, łącznie z biologicznymi aspektami, biomarkerami. Natomiast my musimy też wiedzieć, dokąd to wszystko prowadzi i musimy mieć pewną pokorę wobec nauki, ale też wobec życia. My nie powołujemy tego życia, my nie jesteśmy dawcami tego życia i my też nie możemy jakby kreować i dawać, uzurpować sobie jakby możliwość, czy będzie to życie, czy nie. Aczkolwiek zawsze życie powstaje na zasadzie tchnienia Boga.
Dziękuję bardzo. Musimy kończyć. Myślę, że Państwo zapoznali się dokładnie z poglądami posła Czesława Hoca. W Polsce trwa dyskusja, będzie jeszcze trwała. Mówi się także, że to temat zastępczy do innych ważnych spraw, ponieważ procentowo nie dotyczy to zbyt wielkiej populacji Polaków. W Kołobrzegu mówi się o kilkudziesięciu parach, które mają ten problem i na koniec proszę się krótko odnieść do tego. Przychodzą w poniedziałek małżeństwo i mówią: panie pośle, panie doktorze, przychodzą do pana, do gabinetu. Chcemy mieć dziecko, jesteśmy katolikami, chodzimy do kościoła, wyznajemy naukę kościoła, słuchamy, co mówi papież, co mówi Kościół, co mówił pan w wywiadzie, ale dziecka pragniemy ponad wszelką miarę. Jacek Woźniak z Sojuszu Lewicy Demokratycznej zawnioskował o to, żeby nasi mieszkańcy naszego Kołobrzegu byli dotowani w tym procederze. Jakie jest pana stanowisko?
No właśnie, już sam fakt.
Co pan mówi? Co pan im odpowiada?
Po pierwsze powiedział, że nie mój adres jest koalicja rządząca, ona jest władzą.
Jaka koalicja? O dziecko chodzi.
Rządząca, ona jest władzą i ona decyduje.
Stop.
A druga sprawa, no to jeśli przyjdą do lekarza posła, porozmawiam,
Nie. Przychodzą do lekarza posła. I co pan im powie? No ale co? Co pan im powie?
no więc to mniej więcej co tu powiedziałem.
Powie:
Jednocześnie to nie, dlaczego?
nie korzystajcie z tego.
Nie powiem, że nie korzystajcie, tylko wytłumaczę istotę sprawy, wytłumaczę istotę po prostu tego wszystkiego. Myślę, że w jakiś no, nakłoni do naprotechnologii najpierw, żeby spróbowali i odblokowali się niejako.
I nakłonię ich do naturalnych metod.
Po drugie, no, czym to, ja mówiłem panu redaktorowi o problemie wielorodzicowości, bo jeśli na przykład będzie heterologiczne zapłodnienie, to kto będzie ojcem rzeczywistym? Ojcem jest, no to nie ma, tracimy pojęcie już rodziny, sensu rodziny, bo ojciec będzie bo ojciec inny będzie biologiczny, inny będzie prawny, kto będzie rzeczywistym ojcem, albo na przykład matka, która daje komórkę jajową, ta, która wynajmuje łono, surogatka i ta, która nawet wychowuje.
Ale oni na to nie patrzą. Oni pragną dziecka nade wszystko i nie patrzą na rodzinę. Trzymają się za ręce i chcą mieć potomka. Zgodzą się na wszystko. No ale zgodzą się na wszystko. Oni pragną dziecka.
To, ale no jeszcze raz, no więc trzeba to wszystko jakby przeanalizować i
I powiedzieć im, zatrzymajcie się, nie idźcie.
nie, no wszystko trzeba wytłumaczyć, zastanowić się, podjąć naprawdę decyzję bardzo, bardzo jakby Świadomą decyzję, ale jednocześnie wiedząc, o co to wszystko chodzi i wiedząc o tym, że czy chciałbym albo czy chciałabym, no już nie chcę wchodzić w aspekty takie, że ten braciszek czy ta siostrzyczka w tym momencie jest w ciekłym azocie i tak dalej, bo to już są takie wrażliwe bardzo aspekty. Natomiast no, trzeba też mieć pewną świadomość i zawsze wiedzieć, czy rzeczywiście największym pragnieniem mego małżeństwa, ale czy rzeczywiście, czy w hierarchii wartości absolutnych, gdzie wartością absolutną dla nas jest zbawienie, a nie inne jakieś tam.
Największym. Największym. Zawsze.
Natomiast czy mamy największym pragnieniem, no ale jeszcze raz, panie redaktorze, no ale jeszcze raz ja wskazuję, jeśli tutaj jest taka wielka walka o to, żebyśmy mieli powszechną aborcję, dostępność do aborcji, jeśli taka powszechna walka, żebyśmy mieli powszechną antykoncepcję, jeśli taka jest walka, żebyśmy sprzedawali środki wczesnego poronienia, no to dlaczego, no ale dobrze, no to ludzie też powinni powiedzieć, no dziwny jest ten świat, dlaczego tutaj z jednej strony mamy się no, zabijać niejako o to, żeby a z drugiej strony robimy, żeby to życie nie powstawało, żeby nie było tej dzietności.
Potomek, no to ja nie wiem, no nie ma. Jest inny sens małżeństwa. Ja rozumiem. Oni mają problem jednostkowy. Na nic nie patrzą. Nie, oni zapytają, panie doktorze, oni zapytają, dlaczego ja? Oni powiedzą tak, proszę bardzo, wprowadzajcie swoje
Nie ma też pewnej prorodzinnej, takiej kompleksowej, holistycznej opieki nad tym dzieckiem. Może stwórzmy takie warunki, żeby te dzieci rodziły się wszędzie tam, gdzie jest zapotrzebowanie.
Rozmawia pan z młodymi kobietami, które nie mogą mieć dzieci i które pragną i przyjmują jakieś argumenty?
No panie redaktorze, no szczerze mówiąc rozmawiam, tylko że, panie redaktorze, jak ja rozmawiam i się okazuje, że nawet te kobiety, które idą na procedurę in vitro, nawet nie miały zrobione prolaktyny po metoklopramidzie,
Czyli jakichś podstawowych badań.
to jest podstawa, to jest podstawa. To ja sobie wyobrażam, jakie są wielkie nadużycia, jakie są wielkie nadużycia, wielkie pochopne decyzje do procedury in vitro, bo procedura in vitro czasami, oczywiście mówię czasami w cudzysłowie, jest przemysłem niejako, przemysłem i to biznesem takim, bo jeśli raz jeszcze powtórzę panu, że jeśli w pary małżeńskie w naprotechnologii określamy jako pacjentów, jako naszych pacjentów, to w procedurze in vitro to są klienci, to są klienci.
Klienci.
No to panie doktorze, no jeszcze raz powtarzam, jeśli poddaje się procedurze in vitro i nie miała prolaktyny po jednej godzinie po metoklopramidzie wzroście, to jest po prostu, to jest skandal na zasadzie nawet już medycyny, na medycyny.
No Matrix, no kupujemy sobie dziecko.
Jak może, czyli to już daje mi asumpt do tego, że co prawda na pewno są wszystkie te badania robione, tylko z jaką lekkością są przyjmowane wyniki i jak szybko idzie, pochopnie się podejmuje pewne...
Mhm. Z lekkością. Czyli możemy zakończyć tą...
Jeszcze raz, w 80% Te pary, które poddają się procedurze in vitro, okazuje się, że gdyby były odpowiednio zbadane, odpowiednio leczone właśnie na zasadzie naprotechnologii, mogłyby mieć dzieci naturalnym sposobem.
Czyli puenta, zanim kupisz dziecko, zbadaj się dokładnie, jest dobra?
Tak jest.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Udało się. <laughs> Dziękuję. Poseł Czesław Hoc był Państwa gościem. Rozmawialiśmy o ciężkim problemie natury filozoficznej, ale też w sposób praktyczny dotyka ten problem kołobrzeskich par, ponieważ, jak Państwo już wiecie z naszego radia, projekt uchwały złoży Sojusz Lewicy Demokratycznej. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.